Jeśli czujesz, że poziom stresu, w jakim żyjesz, jest nienaturalnie wysoki, to możesz mieć rację. Badania wykazują, że współczesny człowiek jest znacznie bardziej zestresowany, psychicznie zmęczony i impulsywny niż w przeszłości. Oczywiście można powiedzieć, że relacje z drugą osobą bywają bardzo trudne, więc wraz z życiem wśród ludzi nieuchronnie będzie szło zdenerwowanie. Ale można też odnieść wrażenie, że współpraca, z której słynie nasz gatunek, przychodzi nam współcześnie coraz ciężej. Dlatego dziś zastanówmy się, skąd się bierze tak silna dzisiejsza skłonność do konfliktów oraz co można zrobić, aby ją minimalizować. Inspiracją odcinka jest książka Mam ochotę go udusić. Proste sposoby na trudnych ludzi w pracy. Na wstępie warto zaznaczyć, że konfliktogenność sama w sobie to cecha człowieka, z którą zmagamy się od zarania dziejów. A jedną z rzeczy, która ją potęguje, jest stres. Skoro, jak wspomnieliśmy, jesteśmy dziś coraz bardziej zestresowani, to sugeruje to, że czynniki, które to wywołują, mogą być charakterystyczne dla naszej konkretnej epoki. Jednym z nich jest oczywiście technologia, która znacząco zmieniła nasze postrzeganie relacji osobistych czy zawodowych. Sam fakt, że współczesny internet tworzy iluzję anonimowości, powoduje, że zjawisko słownej agresji osiąga dziś znacznie większą skalę niż kiedykolwiek. Poczucie bezkarności, nawet jeśli fałszywe, daje swoiste przyzwolenie niektórym jednostkom do ataków wobec innych, często z tak prozaicznych powodów, jak chęć dowartościowania samego siebie. Do tego dochodzi jeszcze niespotykane poprzez historię tempo komunikacji. Dawniej, jeśli ktoś pisał przy biurku naładowany emocjami list, zawsze mógł go jeszcze podrzeć. Dziś, gdy wystarczy kliknąć wyślij, nikt się nawet nie zastanawia, tylko natychmiast udostępnia swoje wywody. A gdy coś raz trafi do przestrzeni publicznej, może w niej wywoływać kolejne reakcje, nienawistne komentarze, wbijanie szpilek, nieprzemyślane tweety. A warto wspomnieć, że jak ukazują badania, negatywna wymiana zdań ma na nas aż pięciokrotnie silniejszy wpływ niż pozytywna interakcja. Dlatego jedno czy dwa pozytywne słowa nie wystarczą do poprawienia nastroju zepsutego jednym negatywnym komentarzem przeczytanym na Facebooku. Warto zatem zwracać uwagę, ile czasu spędzamy na mediach społecznościowych i czy w zasadzie w ogóle ich potrzebujemy. Facebook czy Instagram przedstawiają w dużej mierze wizję wyidealizowanego życia i propagują ją praktycznie bez ograniczeń, wywołując u ludzi często w istocie bezpodstawną zazdrość wynikającą z porównywania się do czyjegoś podrasowanego medialnego wizerunku. Z tego powodu współcześnie narastają problemy takie jak poczucie beznadziei, perfekcjonizm czy pracoholizm, co nie powinno dziwić u ludzi bombardowanych doskonale wyglądającymi modelami poprawionymi za pomocą Photoshopa albo kolejnymi superkursami, które na pewno pozwolą nam szybko wejść do branży IT lub zarobić pierwszy milion. Technologia wpływa także na nasze życie zawodowe. Już sam fakt, że nasza wydajność w pracy może być mierzona precyzyjniej niż kiedykolwiek i łatwo porównywana z innymi, przekłada się na narastającą w nas frustrację i stres. Do tego kadry zarządzające coraz częściej zapominają, że mają pod sobą ludzi, a nie maszyny, co przekłada się na stawianie nierealnych celów do realizacji, tworzenie atmosfery wewnętrznej konkurencji każdego z każdym oraz strachem o utratę części wypłaty w formie premii.
Do tego dochodzi problem z odcięciem się od pracy. Przełożeni coraz częściej wymagają od podwładnych, aby ci byli z nimi w stałym kontakcie poprzez czat zespołowy, telefon czy maila. W efekcie aż 52% mężczyzn i 43% kobiet twierdzi dziś, że to praca jest dla nich największym źródłem stresu. Fakt, że jesteśmy dziś bombardowani informacjami, porównaniami, personalnymi atakami oraz presją ze strony przełożonych powoduje, że trudniej nam się opanować i częściej wybuchamy, czego skutkiem są często problemy we współpracy z innymi i coraz większa częstotliwość zachowań antyspołecznych w naszych grupach. Psychoanalityk Hans-Joachim Maaz w swojej książce Społeczeństwo narcystyczne twierdzi, że obecnie zupełnie normalne stało się pompowanie własnego ego, usilne wypieranie poczucia niepewności, a jednocześnie urządzanie nagonki na każdego, kto jest choć odrobinę uczciwszy, odważniejszy lub myśli bardziej samodzielnie od nas. Jego zdaniem jest to narcystyczny proces kompensacyjny, w którym ludzie uciekają do świata zewnętrznego, strosząc piórka i atakując innych, tylko po to, by nie musieć zaglądać w głąb siebie i mierzyć się z duchowymi ranami wyniesionymi często z dzieciństwa. Warto zwrócić uwagę, że współcześnie zmienił się również proces socjalizowania się. Rodzice coraz mniej czasu spędzają na aktywnościach, które uspołeczniają ich dzieci. Na fizycznej zabawie, opowiadaniu historii, czy nawet na zajęciach takich jak wspólne posiłki, w których można ćwiczyć podstawowe interakcje międzyludzkie. Dzieci coraz wcześniej oddaje się w objęcia internetu i urządzeń cyfrowych, aby zapewnić sobie spokój. Jednocześnie dorosłych nie informuje się dostatecznie dobrze o potencjalnych konsekwencjach takich postaw, czyli brakach w uspołecznieniu dzieci. Przez co, między innymi, łatwiej popadają one w konflikty jako dorośli. Brak bliskości z rodzicami zaburza też rozwój poczucia własnej wartości, co w dorosłym życiu łatwo może przeradzać się w nieumiejętność znoszenia krytyki czy reagowanie złością na wszystko, co choć odrobinę odstaje od pełnej aprobaty. Na co uwagę zwracał już Arystoteles, według którego człowiek tym gwałtowniej reaguje na krytykę, im bardziej w siebie wątpi. Ten, kto rzeczywiście góruje nad innymi, raczej się nią nie przejmie. Konsekwencją tego wszystkiego mogą być ludzie nieprzystosowani do życia w społeczeństwie, nie umiejący iść na kompromis lub przebić się ze swoim pomysłem, co jedynie potęguje u nich stres i frustrację. Jednocześnie z naszej perspektywy należy przede wszystkim zadać sobie pytanie, jak powinniśmy podchodzić do tego typu trudnych zachowań i osób, jakie napotykamy w pracy, wśród znajomych czy nawet w internecie. Przede wszystkim mamy zawsze dwie możliwości interpretacji napastliwych zachowań. Możemy ocenić je jako napaść na nas samych i wtedy to my mamy problem, albo możemy uznać je za wyraz potrzeb drugiej strony i to wtedy ona ma problem. Być może ktoś unika jawnego okazywania negatywnych emocji, ale daje im upust, wbijając ludziom szpile lub obmawiając ich za plecami. Może w dzieciństwie okazywanie emocji było niemile widziane i teraz odruchowo robi to ukradkiem.
Z kolei może ktoś zbyt szybko traci panowanie nad sobą, a może w dzieciństwie krzyk był jedynym sposobem na zwrócenie uwagi rodziców i uzyskanie od nich zainteresowania? W wielu denerwujących czy szkodliwych zachowaniach można dostrzec powracające dziecięce strategie radzenia sobie z przerastającymi nas problemami. I to oczywiście ich nie usprawiedliwia u dorosłych, ale może pomóc je zrozumieć, a przez to zmienić nasze podejście do nich. Znacznie łatwiej jest się nie przejmować denerwującym nas człowiekiem, gdy postrzegamy go nie jako agresora o złej woli, ale jako ofiarę swojego wychowania, która średnio sobie radzi ze swoimi brakami. Jednocześnie warto też zadać sobie pytanie, czy w efekcie niepożądanego przez nas zachowania osoba ta uzyskuje ostatecznie to, czego chce. Ktoś robi ci dramatyczne, przesadzone wyrzuty, a ty od razu zaczynasz się z nich usprawiedliwiać? W ten sposób twój rozmówca dostaje to, czego chciał. Zainteresowanie swoją osobą i postawienie cię w defensywie. Koleżanka z pracy z każdą błahostką biegnie od razu do ciebie i błaga o wskazówki, a ty bierzesz głęboki wdech, po czym jednak udzielasz jej rad, o które prosi. W ten sposób dostaje ona upragnioną podpórkę, co czyni ją jeszcze bardziej niesamodzielną, a na dodatek zachęca, by przy najbliższej okazji znów się do ciebie zwrócić. Podstawowym krokiem do ograniczenia niepożądanych zachowań u ludzi jest nienagradzanie ich. Odcinek powstał na podstawie książki Martina Werle Mam ochotę go udusić. Proste sposoby na trudnych ludzi w pracy, w której znajdziecie więcej ciekawostek o tym, jak przetrwać konfrontacje i prowokacje ze strony osób trudnych i toksycznych. Link do zakupu znajdziecie w opisie pod filmem. Jeśli chcesz być informowany o kolejnych odcinkach, to kliknij dzwoneczek powiadomienia, żeby żadnego nie przegapić. A jeśli chciałbyś pomóc w tworzeniu takich filmów, to zapraszam do wsparcia nas na Patronite. Do usłyszenia.